Podstawowym narzędziem pracy strażaków podczas akcji ratowania ofiar wypadków są różnego rodzaju nożyce i rozpieracze hydrauliczne. Lecz jak dostać się do samochodu, by uwolnić kierowcę, a nie sprowadzić na niego jeszcze większe kłopoty? Strażacy nie mogą znać wszystkich modeli samochodów, dlatego w każdym aucie ma być dla nich ściągawka. Karta ratownicza pojazdu. Owa karta to ogólnopolska akcja, która ma skłonić kierowców do trzymania w aucie podstawowych informacji technicznych o naszym samochodzie.
Karty ratownicze pojazdów są to karty w formacie A cztery zawierające schemat pojazdu z naniesionymi charakterystycznymi danymi dotyczącymi pojazdu, które mogą pomóc w polepszeniu działań ratowników podczas akcji ratownictwa drogowego. Naniesione są tam dwa rzuty schemat, schematu pojazdu, rzut z góry oraz z boku, oraz instalacje, które znajdują się w pojeździe.
Gdy dojdzie do wypadku, strażacy będą wiedzieli, w których miejscach mogą nacinać karoserię, by szybciej dostać się do pasażerów. Strażacy w cyklu doskonalenia zawodowego systematycznie szkolą się sposobem postępowania podczas wypadków drogowych.
Obecnie znajdujemy się w sali szkoleniowej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej w Nidzicy. Po lewej mojej stronie znajdują się tablice szkoleniowe, z których korzystamy podczas szkoleń wewnętrznych tutaj, jeżeli chodzi o strażaków z Państwowej Straży Pożarnej. Wykorzystywane również są do szkoleń ochotników, czyli strażaków, którzy z nami współpracują przy różnego rodzaju zdarzeniach.
Kartę ratowniczą pojazdu można wydrukować samemu. Wzory gotowe do pobrania dostępne są na stronie w w w kropka karta ratownicza kropka p l. Po wydrukowaniu kartę należy złożyć i trzymać za zasłoną przeciwsłoneczną po stronie kierowcy. Samochód, w którym jest karta, trzeba oznaczyć odpowiednią nalepką na przedniej szybie również od strony kierowcy. O nalepkę można prosić w salonie samochodowym.